Wieprzowina tak naprawdę jest najważniejszym albo jednym z najważniejszych elementów każdej restauracji, karczmy, gospody, szynku. W menu tych obiektów gastronomicznych znajdujemy je bez żadnych problemów, są one wydzielone i są, nie ukrywajmy, po prostu bardzo rozbudowane. Mięso wieprzowe jest podstawowym elementem, jeśli chodzi o tworzenie karty jadłospisu przez dobrego szefa kuchni. Możemy to mięso wieprzowe przygotować na dziesiątki, setki, a fachowcy twierdzą, że nawet na tysiące sposobów. Tak naprawdę od pomysłowości szefa kuchni tak naprawdę zależy to, czy to będzie najbardziej klasyczne danie, czyli kotlet schabowy z zasmażoną kapustą i ziemniakami, czy to będzie wyrafinowana karkówka smażona na grillu z różnego rodzaju sosami, czy nadziewane polędwiczki wieprzowe na różnego rodzaju sposoby, na słodko, na wytrawnie, na kwaśno. Oczywiście mięso wieprzowe daje takie możliwości, dlatego że jest po prostu zdrowym mięsem.
Dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa trzy dania, które stanowią jakby taki trzon naszego menu. Jest to kotlet schabowy z kością, są to żeberka pieczone w miodzie i karkówka pieczona. Żeberka musimy wcześniej zamarynować. Przyprawiamy je przyprawami takimi ogólnie dostępnymi: sól, pieprz, ziele angielskie, liść laurowy, kminek. Dodatkowo dodajemy jeszcze musztardę i miód. Później to przygotowane mięso wkładamy do piekarnika. W wysokiej temperaturze jest ono podpiekane i później duszone. Sami testujemy, po prostu próbujemy, przyprawiamy, sprawdzamy różne przyprawy, długość i wysokość temperatury. Aby karkówka była krucha i delikatna, ważne jest, żeby była dzień wcześniej zamarynowana w naturalnej takiej zalewie składającej się z wody, soli, pieprzu, ziela angielskiego i liścia laurowego. I następnego dnia wyciągamy taką karkówkę z zalewy, szpikujemy ją czosnkiem, przyprawiamy jeszcze raz solą, pieprzem, zielem angielskim i wkładamy do piekarnika. W wysokiej temperaturze jest ona podpiekana i później tuszona.
Jeśli tylko mam okazję i możliwość, a czasami nie da się ukryć, że korzystam z tego, jeżeli widzę w karcie menu kotlet schabowy z kością smażony i wiem, że on jest smażony na tłuszczu, na smalcu, nie ukrywam, zawsze wybieram to danie.
Różnica między kotletem schabowym a kotletem schabowym z kością polega na tym, że mięso z kotleta schabowego z kością jest bardziej soczyste.
Kotlet schabowy z kością, jeżeli do nas przychodzi, to przychodzi w całości. Sami go kroimy, porcjujemy, następnie rozbijamy i przyprawiamy. Jest to sól, czosnek i później robimy panierkę. Najlepiej, gdyby był smażony na smalcu, wtedy ma najwięcej wartości smakowych, ale to już w zależności od tego, co kto lubi, to może też być przygotowany na oleju. Mięso pozyskujemy od lokalnych dostawców, ponieważ chcemy, aby ono było łatwe w obróbce, nie wymagało transportu, czyli nie wymagało konserwantów i było smaczne.
Mięso wieprzowe, co jest bardzo ważne i co tak niestety bardzo rzadko zdajemy sobie z tego sprawę, jest źródłem bardzo ważnych elementów dla naszego organizmu. Pomijając oczywiście mikroelementy, jest także ważnym źródłem takich rzeczy jak żelazo, bardzo łatwo przyswajalnego przez organizm człowieka, także cynk, a także witaminy. Witamina B, witamina PP. One po prostu przez nasz organizm nie są wytwarzane i musimy je po prostu w sposób jak najbardziej smaczny przyjąć. Mięso wieprzowe daje tą możliwość, że możemy je praktycznie kilka razy w tygodniu po prostu do naszego organizmu dostarczyć. Oponenci podkreślają, że mięso wieprzowe jest mięsem tłustym, ale tak naprawdę to jest walor tego mięsa, albowiem z jednej strony tłuszcz pozwala na rozpuszczanie różnego rodzaju witamin w naszym organizmie, a dla mnie tłuszcz jest także elementem smaku, albowiem właśnie tłuszcz pozwala nam najłatwiej przenosić różnego rodzaju walory smakowe, zarówno mięsa wieprzowego, jak i elementów mu towarzyszących.
Wszystkie nasze dania podajemy z ziemniaczkami i zestawem surówek. Wyjątkami są kotlet schabowy z kością, który podajemy z kapustą zasmażaną.
Podkarpacki szlak kulinarny, który tworzy na terenie naszego województwa blisko 50 obiektów gastronomicznych, gospod, karczm, oberż, szynków, restauracji, tak naprawdę nie ma żadnego obiektu, w którym nie byłoby czegoś takiego jak w karcie menu dania wieprzowego. I to zarówno olbrzymie, najbardziej klasyczne kotlety schabowe, jak i polędwiczki, jak i różnego rodzaju inne pomysły na dania z grilla, na dania wynikające z naszej tradycji kulinarnej, które po prostu są bardzo ważne, smakowo, związane z tradycją i, co nie ukrywajmy, także z naszym wyborem dobrego smaku.